Fatima znakiem czasów ostatecznych. trzydzieści lat różańca wynagradzającego sześćdziesiąt lat Fatimy. Wyjątki z kazań w czasie uroczystości ogólnoeuropejskich w Wiedniu dziesiątego i jedenastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, wygłoszone przez Jego Eminencję księdza biskupa Rudolfa Srobera. Pierwsza część. W tym roku uroczyście obchodzimy sześćdziesięciolecie Fatimy. Nie, muszę sprostować. Nie uroczyście. Przeciwnie. Boleśnie stwierdzamy, że polecenia, które nam Bóg dał przez Maryję, za mało są uwzględniane i wypełniane. Bolejemy, że Fatimę się w pewnej mierze odrzuca jako prywatne objawienie, które nas nie obowiązuje. Ale już powoli zaczyna się rozróżniać między objawieniami prywatnymi, skierowanymi do jednej osoby lub grupy, a takimi, które zawierają polecenia Boga dla całego świata. Skoro Kościół wydał o tym pozytywny sąd, to polecenia te należy poważnie traktować. Odnosi się to właśnie do Fatimy. Zarzuca się nam, że spekulujemy na uczuciach strachu i kompleksach ludzi, gdy mówimy o wielkich maryjnych orędziach. Ale każdy człowiek myślący wie dziś dobrze, że siedzimy na beczce wybuchowej i że świat stoi nad przepaścią. Politycy gonią z jednej konferencji na drugą, aby świat zachować od wojny atomowej i różnych konfliktów lokalnych i innych form przemocy i bezprawia. A zamiast poprawy jest coraz gorzej i oczywiście będzie coraz gorzej. Dlaczego się tak dzieje? Bo walczy się z Bogiem. Czyni się wszystko z Jego pominięciem w oparciu o ludzkie siły i rachuby, które nigdy nie zapobiegły żadnej wojnie, nigdy też nie dadzą trwałego pokoju. Jedynym źródłem pokoju jest Bóg. Kto walczy z Nim, albo działa bez Niego, nie może też mieć Jego błogosławieństwa, dlatego też sam z siebie nie będzie zdolny świadczyć jakiegokolwiek dobra.
Pismo Święte jednoznacznie nas poucza, że jedynym źródłem wszelkiego dobra, sprawiedliwości i pokoju jest Bóg. Dlatego Pan Jezus bez żadnych niedomówień przypomniał o tym apostołom, mówiąc: beze mnie nic uczynić nie możecie. W czasie pojmania Pana Jezusa w Ogrójcu apostołowie pouciekali, ulegając strachowi. Nie posłuchali Pana Jezusa, który nakazał im modlić się i czuwać. Człowiek nie jest zdolny o własnych siłach, bez pomocy łaski opanować strach i w ogóle pełnić wolę Bożą. Zrozumieli to później apostołowie, dlatego nie bali się śmierci męczeńskiej. Katolik, który nie modli się i nie doskonali, jest poza burtą Kościoła Świętego i niczym się nie różni od poganina, a często bywa jeszcze gorszym od niego. Dlatego konieczna jest nieustanna, pokorna modlitwa. Musimy wszyscy i każdy z osobna, nie czekając na drugiego, zwrócić się do jedynego źródła wszelkiego dobra, miłości, mądrości i sprawiedliwości, jakim jest Jezus Chrystus, Bóg wcielony. Jeżeli tego nie uczynimy, skazujemy siebie i innych na unicestwienie, stając się igraszką sił piekielnych. Widzimy na przykładzie Rosji, Chin i innych im podobnych krajów, jak straszne są owoce walki z Kościołem Świętym. Nie mniejszym, ale jeszcze bardziej podstępnym od wojującego i ślepego ateizmu i totalitaryzmu jest zagrożenie ze strony praktycznego materializmu, konsumpcjonizmu oraz źle użytej wolności. Takiej koncepcji człowieka prawie zawsze towarzyszy negacja Boga, choć nie prowadzi się z nim otwartej walki. Owoce takiego myślenia są straszne. Widać to szczególnie na przykładzie państw Europy Zachodniej i Ameryki, gdzie ogromna ilość ludzi jest ofiarą okrutnej w skutkach demoralizacji, takiej jak rozpad małżeństw, pornografia, rozpusta na niespotykaną skalę, połączona zawsze z mordowaniem nienarodzanych dzieci, różnych błędnych filozofii i nauk, sekt czarnoksięskich, okultyzmu i spirytyzmu, narkomanii, ukrytego czy jawnego opętania, nienawiści, egoizmu, działalności mafii, różnych form terroryzmu.
Ludzie ci cierpią wielką pustkę i głód duchowy, którego po odrzuceniu Boga nie mogą niczym wypełnić, co z kolei powoduje, że znajdują się w stanie nieustannej frustracji, lęku i niepokoju. Prowadzi to do bezsensu życia, stąd ciągły wzrost liczby samobójstw w tych kręgach. Żeby się od tego uwolnić, wraz z odsunięciem grożącego widma wojny, mamy do dyspozycji od dwóch tysięcy lat plan pokojowy, który przyniósł nam Chrystus, a o którym tak mocno przypominała nam Matka Najświętsza w Fatimie oraz w innych miejscach swoich objawień. Plan ten nic nie kosztuje. Dany jest całkowicie za darmo. Wymaga tylko od nas modlitwy i pokuty, czyli przemiany serc, życia godnego z dekalogiem i własnym sumieniem. Przed dziesięciu laty, na pięćdziesięciolecie Fatimy, powiedziałem słowa, które dziś bardzo akcentuję. Skoro wiem, że świat albo kilka narodów może ulec zagładzie, co przy obecnych broniach jest bardzo możliwe, a z drugiej strony wiem, że przez modlitwę i pokutę mogę to nieszczęście odwrócić, to przecież moim świętym obowiązkiem jest zastosowanie tych skutecznych środków. A gdy tego zaniedbam, winien jestem takiej zagłady. Mówię to z całą powagą, że zaniedbanie modlitwy i pokuty jest zbrodnią wobec ludzkości. To powiedziałem przed dziesięciu laty. Czy coś pomogło? Niepojętą tajemnicą jest dla nas Boża długomyślność. Nie chcemy jednak być niesprawiedliwymi. Tysiące, setki tysięcy, miliony ludzi zrozumiało to słowo i próbują przez modlitwę i pokutę odwrócić grożącą katastrofę. W pierwszym rzędzie należy do nich założony przez ojca Piotra Pawliczka ruch Różańca Wynagradzającego, który działa przez trzydzieści lat i w tym roku też święci swój jubileusz. Myślę, że tu spokojnie możemy użyć słowa święcić, którego przy Fatimie nie użyłem. Nie chcemy się bawić w mistykę liczb, ale znane nam są daty tysiąc dziewięćset siedemnaście, tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem i tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Różaniec wynagradzający przejął się orędziem fatimskim i słowami encykliki i za to jesteśmy wdzięczni. Smutnym jest fakt, że liczba członków w Europie nie powiększa się, ale za oceanem i na misjach rośnie liczba gorliwych czcicieli Maryi. Czas już, by w Europie odbywały się kongresy maryjne, w trakcie których nie tylko będzie się mówiło, ale wprowadzi się żywą modlitwę różańcową.
Dzisiejsza uroczystość winna być zapoczątkowaniem. Dziś nikt nie powinien odejść z tego miejsca, póki nie obieca Matce Bożej. Chcę wszystko uczynić, by do tej następnej uroczystości w przyszłym roku pozyskać przynajmniej pięć osób dla tego ruchu modlitewnego. Potem może powtórzyć się fakt opisany w pierwszej Księdze Rodzaju, rozdział osiemnasty, że Bóg ocali grzeszne miasto, jeżeli znajdzie się dziesięciu sprawiedliwych. Możliwe jest, że Bóg dla rzeszy modlących się na różańcu ocali Europę. Przejdźmy do treści orędzia Fatimy. Sześć razy ukazała się Matka Boża w czasie od trzynastego maja do trzynastego października. Punktem szczytowym jest wizja piekła w czasie trzeciego objawienia i tak zwany cud słońca trzynastego października. Może niewielu wie o tym, że Fatima ma też okres wstępny, mianowicie ukazanie się aniołów z tajemniczą komunią świętą. Dalszym ciągiem tego orędzia jest choroba i śmierć dzieci widzących, Franciszka i Jacenty, których proces beatyfikacyjny jest rozpoczęty. Potem jeszcze objawienie się Maryi samej Łucji w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w klasztorze Pontevedra, gdzie wstąpiła do sióstr świętej Doroty. Jeśli prawdziwe są pewne pogłoski, to historia jeszcze trwa i nie wszystkie tajemnice odsłonięto. Prośby Maryi. Dziś zestawimy to, czego Matka Boża od nas wymaga. Modlitwy różańcowej, przede wszystkim o nawrócenie grzeszników. Oddanie się jej niepokalanemu sercu w znaczeniu całkowitego odwrócenia się od grzechu i pełnego zwrócenia się ku Bogu. Maryja kategorycznie to podkreśliła, że żąda, aby świat żył takim oddaniem. To daje nam wiele do myślenia. Nie wystarcza odmienione życie. W Pontevedra Matka Boża prosiła o przyjmowanie sakramentów świętych, pokuty i komunii świętej przez pięć następujących po sobie pierwszych sobót, jako wyraz pełnego oddania się wraz z kontemplacyjną modlitwą różańcową. I tak do pierwszych piątków Serca Jezusowego doszły pierwsze soboty maryjne. Maksymilian Kolbe.
Nie wspomnieliśmy o jeszcze jednym wydarzeniu z roku tysiąc dziewięćset siedemnastego, bo na pierwszy rzut oka jest ono niepozorne. W centrum stoi święty Maksymilian Kolbe, który wtedy studiował w Rzymie. Był to czerwiec, gdy na placu Świętego Piotra odgrywały się dzikie sceny. Wolnomularze obchodzili dwustulecie swego istnienia. Obnoszono sztandary szatańskie. To przeżycie natchnęło ojca Maksymiliana, że siedemnastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku założył milicję Niepokalanej. Siedmiu młodych uczniów biedaczyny z Asyżu poświęciło się wtedy rycerskiej służbie Niepokalanej na zawsze i na wieki. Ten fakt należy do ważnych wydarzeń tego pełnego znaczenia roku. Należy do punktu zwrotnego dwudziestego wieku. Maryja zapowiada trzynastego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku triumf swego niepokalanego serca. Echo tego znajdujemy w życiorysie świętego Maksymiliana, który powiedział, że pewnego dnia Niepokalana zwycięży każdego wroga. Świadkowie mówią, że dodał, ale nim się to stanie, musimy przejść krwawy egzamin. Maksymilian Kolbe już go zdał. A my? Fatima jest wielkim wydarzeniem. Wszystkie wymiary świata i historii, niebo i piekło są wezwane. Aniołowie otaczają świętą Eucharystię. Grzech i wynagrodzenie stają sobie naprzeciw. Ukazuje się wielki znak Apokalipsy. Chodzi zawsze o pokój w świecie i o pokój z Bogiem. Tak potwierdzają się słowa naszego Ojca Świętego, który przed dziesięciu laty w swej pierwszej wielkiej maryjnej adhortacji Signum Magnum napisał: Czasy nasze można nazwać czasami maryjnymi. Najświętszej Maryi Pannie powierzona jest opieka i troska o całą historię zbawienia. Dlatego jesteśmy optymistami mimo wszelkich udręk i zagrożeń, mimo broni nuklearnej i przerażających zbrojeń. Maryja ukazała nam swój znak. Przyszłość Europy. Już powiedzieliśmy, że rok tysiąc dziewięćset siedemnasty jest punktem zwrotnym w historii. To samo można by powiedzieć o naszych czasach. Teolog Karol Adam, którego setne urodziny wnet przypadają, rzucił w swej małej, ale pełnej treści książeczce Chrystus a duch krajów zachodnich pytanie o przyszłości naszej części świata. Pytanie dziś bardzo aktualne. Odpowiedział pozytywnie słowami: Na zachodzie są jeszcze tabernakula i ludzie się przed nimi modlą. Ciało Chrystusa jeszcze ma żywe członki, w których On sam się dopełnia. Ludzi, którzy nie kłaniają się bożkom.
Można tu dodać, jeszcze są na zachodzie sanktuaria maryjne, dokąd pielgrzymują ludzie gromadnie. Jeszcze są ludzie, którzy gromadzą się w nabożeństwach przebłagalnych, by upraszać łaskę Bożą. Część druga. Niedziela, jedenastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Fatima jest dla naszych czasów prorockim wskazaniem. Można to nawet nazwać znakiem eschatologicznym. Te myśli są tematem naszych dzisiejszych rozważań. Fatima odsłania błędy naszych czasów. Już pierwsze słowa, które Maryja wypowiedziała trzynastego maja, są jakby błyskawicą, która rozjaśnia naszą sytuację, podobnie do błyskawicy, która towarzyszyła każdorazowo objawieniu się Matki Bożej. Nie bójcie się, nie uczynię wam nic złego, przychodzę z nieba. Te słowa o niebie wyrażają coś szczególnego, bo oto pytanie, jaką rolę odgrywa niebo w naszym życiu? Czy i dla nas, wierzących, nie jest ono daleko wysunięte poza margines, na rubieże spraw nadnaturalnych? Czy nie dołączyliśmy się do świata, tego świata, przed którym przestrzega nas święty Paweł? Nie bierzcie więc wzoru z tego świata. Nowoczesne katolickie myślenie lub też które uchodzi za takie, trzeba określić jako przyklękanie przed światem. Maryja swoim słowem przychodzę z nieba określa płaszczyznę wertykalną. A czy dziś nie triumfuje horyzontalna? Niebo z tym, co w górze jest, nawet Bóg i Chrystus. Wszystko jest na wyszeregowaniu w linię poziomą w wymiarze ludzkim. Wszystko jest na równym, tym samym poziomie. Gdy przed laty pytałem zagranicznego profesora o powody pewnego załamania w teologii, odpowiedział: Od wielu lat nie mówi się na naszych uniwersytetach o nadprzyrodzoności, a jeden z teologów boleje nad tym, że egzegeci mają jakieś uprzedzenie do tego, co nadprzyrodzone. Jakże inaczej było u dzieci Fatimy. One podejmują te słowa o niebie, a ich pierwszym pytaniem jest, czy też one wejdą do nieba. Gdy władze miejskie więziły dzieci i zagroziły, że je żywcem spalą, ośmioletni Franciszek odpowiedział: Gdy nas zabijecie, będziemy wnet w niebie, jakże to piękne. Ja się śmierci nie boję.
Dzieci te zawstydzają nas w swej dziecięcej, wzruszającej prostocie. Nie wiedzą nic o medytacji transcendentalnej, o dynamice grupowej, o teologii wyzwolenia nadziei, o nowych interpretacjach i kryzysach tożsamości, o tej całej gmatwaninie nowoczesnych słów i metod, wśród których nasze dobrze znane pojęcia, jak łaska, grzech, piekło, zbawienie, stały się pustymi frazesami. Czy Fatima nie jest wołaniem, aby wrócić do prostoty tych dzieci, do pierwszego pytania w starych katechizmach, w których o sensie naszego życia czytamy? Żyjemy na świecie, by Boga poznać, ukochać i przez to dostać się do nieba. Czy pojmujemy, że Bóg na głosicieli swego orędzia wybrał dzieci, a nie teologów? A jeśli się ktoś oburza, że Bóg w La Salette, w Lourdes, w Fatimie i Medjugorje uprzywilejował dzieci, to niech przypomni sobie słowa. Jeśli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Lub inne słowa. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Fatima kieruje nasze oczy na dziecko i to pod wieloma względami. Jeśli teologia niejako wyklucza dziecko, to już niedaleka droga do biologicznego wykluczenia. Tu wchodzimy w szeroką dziedzinę, której chcę dotknąć. Niezwykle aktualnym jest fakt, że w czasie ostatniego objawienia w Fatimie ukazała się cała rodzina święta, Maryja, Józef i Dziecię Jezus. Czyż Bóg nie przypomina nam, że zagrożona jest rodzina? Nie chcę tu poruszać wszystkich symptomów rozpadu i rozkładu naszych rodzin. Wy lepiej o tym przecież wiecie niż ja. Rozwody, ograniczenie urodzin, mordowanie nienarodzonych dzieci, seksualizacja na całej linii. Nie tylko obraz i godność człowieka jest podważana, ile żywotna komórka społeczeństwa, jej prawzór. Zagrożona jest rodzina. Gdzie ratunek? Fatima wskazuje na świętą rodzinę. Rodzina chrześcijańska jest nie tylko zarodkiem społeczeństwa, ale i Kościoła.
Fatima nie mówi wyraźnie o Kościele, ale mówi o najwyższym pasterzu, papieżu i Jacynta widzi Ojca Świętego, zakrywającego twarz rękoma i płaczącego. Po różańcu dzieci modlą się zawsze, odmawiając trzy Ave Maria za Ojca Świętego. W każdym razie żaden papież ostatnich lat nie ma więcej powodów do łez niż nasz obecny. To była pierwsza myśl. Maryja mówi o niebie. Zaprzeczenie grzechu, diabła i piekła. Błyskawica wychodząca z dębu oświeca jeszcze jedno zło naszych czasów. Nie tylko rozcieńcza się to, co ponad nami i spycha w dół na nasz poziom, ale podobnie czyni się z tym, co pod nami. Umniejsza się zło, grzech. Tak, idzie się nawet tak daleko, że zaprzecza się istnieniu diabła. To samo można powiedzieć o grzechu. Czymże jest? Najwyżej nieszczęśliwy wypadek, a przykazania? Przecież Bóg nie jest tak małostkowy, jak go przedstawiają ci wczorajsi. Cóż to wielkiego, gdy w niedzielę nie jestem na mszy świętej? Szóste przykazanie? To sobie sam załatwię. Autorytet jest tylko na to, by umożliwić rozwój osoby i tak dalej. Trzeba by raz zadać sobie ten trud i wszystkie te objawy zestawić w system. Jest wyrafinowany i szatański. Skoro nie ma grzechu, albo jest błahostką, to nie muszę się spowiadać, wtedy wystarczy nabożeństwo pokutne. Wtedy nie mam żadnej troski o moje wieczne zbawienie. W języku teologicznym zwie się to optymizmem zbawczym. Wynagrodzenie i ofiara. W ten beztroski świat uderza błyskawica z Fatimy. Według Fatimy grzech jest prawdą najważniejszą, bez której nikt i nigdy nie zrozumie sensu swojego życia. A skoro grzech niestety istnieje, musi być też wynagrodzenie i ofiara. Słowa wykreślone z nowoczesnego słownika. Już w czasie pierwszego objawienia Maryja rzekła do dzieci: czy chcecie oddać się Bogu gotowi na przyjęcie każdej ofiary i każdego cierpienia, które wam ześlę dla nawrócenia grzeszników, którym grozi piekło, i zadośćuczynić za bluźnierstwa i zniewagi wyrządzone niepokalanemu sercu Maryi?
Dzieci bardzo się głęboko przejęły tymi słowami. Z podziwem czytamy o ćwiczeniach pokutnych, jakie dobrowolnie na siebie przyjęły. Słusznie można powiedzieć, że życie tych małych, liczących wtedy dziesięć, dziewięć i siedem lat, było kierowane jedną myślą. O Jezu, wszystko z miłości ku Tobie o nawrócenie grzeszników. Nie zapomnę nigdy smutnych słów Matki Bożej. Nie mają nigdy obrażać Boga, który już tak bardzo jest obrażany. Aż do ostatnich dni śmiertelnej choroby prześladuje tych dwoje najmłodszych to wezwanie. Módlcie się, módlcie się wiele, ponoście ofiary za grzeszników. Wiedzcie, że wielu pójdzie do piekła. Nikt się za nich nie modli, nie pokutuje. Te słowa winny nas przerazić. Więc jesteśmy też winni, gdy tylu dostanie się do piekła, bo nie modlimy się za nich, nie pokutujemy. Cóż za odpowiedzialność. Przypomnijmy sobie, że Fatima włącza w jakiś sposób też najwyższego pasterza. Tu stoimy wobec tajemnicy ciała mistycznego, jak to powiedział papież Pius dwunasty w swej encyklice, która i nas dotyczy w związku z Fatimą, i trzeba ją cytować. Jest w rzeczywistości przerażającą tajemnicą prawda, że zbawienie wielu zależy od modlitwy dobrowolnej pokuty członków ciała mistycznego. Spójrzmy porównawczo na dzisiejszą świadomość, na to beztroskie, lekkomyślne życie w świetle tych słów papieży i orędzia fatimskiego. Serce. Jeszcze nie doszliśmy do punktu szczytowego Fatimy. Modlitwa, pokuta musi łączyć się w oddaniu Bogu przez niepokalane serce Maryi. Już w czasie drugiego objawienia trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Matka Boża podała powód, dla którego Łucja musi dłużej tu pozostać, podczas gdy Franciszek i Jacenta wnet pójdą do nieba. Przez Łucję chce Jezus rozszerzyć cześć serca Maryi w świecie. To jest punkt drażliwy, gdzie człowiek nowoczesny całkowicie się wyłącza. Nie wie bowiem, co począć z sercem w tym przywiązaniu, choć każdy prawie kończy list serdecznym pozdrowieniem. Przybliży się nam to zagadnienie, gdy serce potraktujemy jako biegun przeciwny do czystej ratio, do zimnego i wyrachowanego szumu. Tym samym stoimy znowu w centrum dzisiejszego kryzysu ludzkiego. Ludzki intelekt stworzył w ostatnich dziesiątkach lat rzeczy wspaniałe, potężne, które w początkach tego stulecia wydawały się jeszcze niemożliwością.
Ale technika nas przerosła i atom wisi jak miecz Damoklesa nad nami. Obawiamy się tego, co może nadejść. Biskup Fulton Sheen może słusznie widział w cudzie słonecznym Fatimy prorocką zapowiedź zniszczenia atomowego. W naszym życiu zapanował demon. Wszystko jest racjonalizowane, organizowane, produktywne. O wszystkim decyduje efekt, korzyść. Dokąd to doprowadzi? Zagrożone jest człowieczeństwo. Jeśli ludzkość nie odwróci się zdecydowanie i to jak najszybciej, aby nie za późno od tych różnych utopijnych, fałszywych i bezbożnych doktryn i filozofii i nie zwróci się całym sercem ku Bogu, to musi ulec prędzej czy później zagładzie, podobnie jak się to stało z Sodomą i Gomorą. Nawet Albert Einstein powiedział kiedyś, że problemem naszych czasów jest nie energia atomowa, ale ludzkie serce. To mówi nie chrześcijanin. Czyż przed sześćdziesięciu laty nie przypominała tego Maryja? W sercu jest ratunek. Serce jest tu symbolem dla takiego świata, który odłoży lodowate zimno czystego rozumu, jest symbolem miłości, zaufania, dobroci, miłosierdzia, ciepła, bezpieczeństwa, gotowości na zjawienie się Boga.